Coś konkretnego kusi w pościgu. Radość samego ścigania. Nieważne, czy wygrasz, czy przegrasz. I tak bierzesz udział w grze pełnej energii i akcji. Gra jest grą, ale skończyła się i musisz przyznać, że będziesz tęsknić za tym uczuciem. Ale znając okropną prawdę, posiadając ją i trzymając blisko, jak skarb, prawda może właściwie zastąpić to uczucie. Wygrałem. Czułem, że jestem na dobrej drodze, kiedy uspokoiłem się po ostatnich przeżyciach i ucieczce pacjentki. Zdałem sobie sprawę, że mam w ręce karty, które mogę użyć do gry. Mój nieznany rywal popełnił gdzieś błąd, dzięki czemu ruszyłem się do przodu. Po pierwsze, dziewczyna, której pomogłem uciec ze szpitala, nie została odnaleziona. Jej pokój był pusty, a jej akta zniknęły. Nikt z personelu o niej nie pamiętał. I wierzyłem niektórym z nich. Starsza pielęgniarka raczej nie była częścią tej całej konspiracji. Jej największym zmartwieniem było zdążenie na kolejny odcinek ulubionego serialu. Ale napisałem o dziewczynie. Mam te słowa na komputerze i są w internecie. Nikomu nie mówiłem, ale pisałem o pacjentach. Natychmiast zostałbym zwolniony z wiadomych powodów. Wspomnienia bywają podstępne, ale zapisane słowa nie ulegają zmianie. Poza tym sprawdzałem każdego pacjenta w poszukiwaniu niezgodności. Pomogłem dziewczynie uciec podczas epizodu pełnego halucynacji, ale to nic nie udowadniało. Ale przecież widziałem też morderstwo na własne oczy. Płuco zabitego wypadło przecież na podłogę. Ten pacjent też zniknął. Mam kilka opcji do rozpatrzenia. Kilka rzeczy, które mogłyby zdradzić mojego wroga. Silny, ale nie idealny. Przypadek mógł zostać stworzony gdzieś w labiryncie właścicieli finansowych i posiadaczy majątku, którzy mieli związek ze szpitalem. Jakaś korporacja, której pomysł uwzględniał pacjentów i ich szaleństwo. Najbardziej prawdopodobnym zamiarem było stworzenie wśród pacjentów idei, ostrożnie skonstruowanej, by podziałała na każdego, kto ją usłyszy. Skonstruowanej, by niszczyć. Mógł to być nowy rodzaj broni, który na zawsze mógłby zmienić oblicze wojen. Ich największym agentem mógł być ordynator, a moje halucynacje można by wytłumaczyć dodaniem czegoś do moich tabletek przeciwbólowych, aby przez moje zachowanie moje zdanie przestało się liczyć, bym nie mógł zdradzić sekretów tego szpitala. Największym problemem tej teorii był zanik pamięci u części personelu. Może kłamali, może Mabel rzadko miała kontakt z tą dziewczyną, może praca nie interesowała ich tak bardzo, żeby zapamiętywali każdego pacjenta. Ale wszyscy? Nie miało to sensu.
Szłem cicho korytarzem, oglądając wszystko dokładnie. Pytałem pacjentów, czy pamiętali dziewczynę. Pamiętali. Jedynymi ludźmi, którzy o niej pamiętali, byli pacjenci. I ja. Wydało mi się to niesamowicie istotne. Nie, nadal coś mi nie pasowało. Burza z piorunami za oknem tylko potęgowała moje napięcie. Istniały inne wyjaśnienia. Mógłbym być pacjentem. Claire była tu przecież zatrudniona. Była uznana przez ordynatora za nieszkodliwą i być może według niego mogła wykonywać taką pracę. Może i ja. Często rozwodziłem się nad istotą pamięci i szaleństwa. Nie miałem dowodów na to, że sam nie byłem zatrudnionym w szpitalu pacjentem, który żył w swoim świecie, w którym wiodłem normalne życie. Wszystkie wspomnienia, które przewidywałem w pamięci, były nienaruszalne. Pytałem sam siebie, czy to miało znaczenie? Pytałem siebie, dokąd zaprowadzi mnie takie myślenie. Musiałbym cofnąć się do przeszłości, do rzeczy, od których się to wszystko zaczęło. Ktoś taki jak Claire, ktoś taki jak ja. Potencjalnie zatrudniony, by pilnować innych pacjentów. Oznaczałoby to spore cięcie kosztów. Tak duże, że etyczne i moralne granice przestawałyby istnieć. W takiej sytuacji nie istniałby wróg ani zwycięstwo. Ludzkość cierpiałaby coraz bardziej w czasie wzrostu populacji i tylko jakaś wielka katastrofa moralna mogłaby zaoferować im zbawienie. Tę teorię wspierała każda historia pacjentów tutaj. Uściski i brutalność społeczeństwa popychała ich wszystkich w tym kierunku. Być może to społeczeństwo było szalone, a ci biedni ludzie po prostu mieli pecha i stali się ofiarami. Ostatni pacjenci, z którymi rozmawiałem, naprowadzili mnie na jeszcze jeden trop. Jego historia była o oszustwie i kontroli. Im bardziej o tym myślałem, tym bardziej wszystko układało się w całość. Potężny grzmot przypomniał mi o czymś. Czytałem wcześniej jego historię. W internecie. Jego akta nie były w szpitalu. Może ktoś inny przeczytał je i zamieścił w sieci. A może on sam to zrobił, zanim tutaj trafił. Zacząłem szukać odpowiedzi w poszerzonym wyobrażeniu rzeczywistości. Hipotetycznie. Gdyby koścista istota była prawdziwa, walczyła z większą siłą na wielką skalę. Czy ta siła była moim rywalem? Co takiego tak bardzo mnie martwiło w związku z pacjentami i szpitalem? Nie widziałem zupełnie nic, co wskazywałoby na istnienie zewnętrznej siły.
Stałem na korytarzu obok okna, w które zawzięcie uderzały krople deszczu. Wiedziałem dokładnie, że trafiam na pierwszą cząstkę prawdy. Moje dowody były oszustwem. Sprawiały, że kierowałem się we wszystkie strony poza tą właściwą. Nie potrafiłem do końca uformować tego pomysłu w głowie. Jeszcze nie. Poszedłem do pokoju niewidomej dziewczyny. Siedziała w innym rogu niż poprzednio, ale wciąż pisała. Kiedy wszedłem do pokoju, moja zabandażowana ręka zaczęła swędzieć niemiłosiernie. Znów bolała mnie głowa. Dlaczego nie chcesz ze mną rozmawiać? Zapytałem ją. Myślałem wcześniej, że powodem jest to, że mogę być szalony, tak jak oni. I tego nie wiedziałem. Ale teraz myślę, że ty wiesz, co się tu dzieje i próbujesz siebie chronić. Jak zadałeś to pytanie? Długopis zastygł nad kartką papieru. Co masz na myśli? Nie powinienem być zdolny do zadawania pytań? Nie, to pytanie. Dlaczego? Podszedłem znacznie bliżej do dziewczyny. Spojrzała na mnie niewidzącymi oczyma. Nie rozmawiasz z nikim. Kto? Wyszeptałem. Poczułem się mocno zaniepokojony. Podniosłem ręce i dotknąłem swoich skroni. Chciałem poczuć jakiekolwiek zaburzenie. Uczucie było niepokojące. Pod palcami czułem dwie konfliktowe rzeczy. Moje skronie były gładkie. Skóra była miękka i normalna. Na moich własnych skroniach poczułem dwie dziwne, delikatne, wypukłe linie. Co to jest do cholery? Jęknąłem, krzywiąc się z powodu bólu głowy. Jest tutaj, ale nie tu. Przykro mi, wyszeptała dziewczyna. Co to jest? Co to kurwa jest? Wyszeptałem, czując coraz większy ból głowy. Bałem się, że zaraz stracę przytomność. Ciężko mi się oddychało. Jak wielu to ma? Jej usta zadrżały i powiedziała. Każdy, poza innymi pacjentami. Pod wpływem adrenaliny wyszedłem z pokoju i ruszyłem szybko w stronę sali operacyjnej. Pchnąłem drzwi, prawie upadając z bólu i szukałem narzędzi. Stanąłem nad lustrem. Walczyłem z ogromnym bólem głowy i rozmazanym wzrokiem. Zobaczyłem to. Małe wypukłości były dobrze widoczne. Rozciągały się od moich oczu poprzez skronie i do tyłu głowy, jak jakaś okropna linia po lobotomii. Rozciąłem skroń skalpelem. Zignorowałem krew i ostrożnie podważyłem wypukłość cążkami. Przed oczami widziałem czerń i biel. Nie poddałem się. Krzyczałem z bólu, ale nie mogłem pozwolić sobie na omdlenie. Powoli, boleśnie wyciągnąłem długie, żylaste włókno. Wiedziałem, że to było to. Wcześniej myślałem, że to niemożliwe, ale miałem rację. Ból natychmiast zelżał, kiedy odciąłem włókno najbliżej skóry jak się dało. Wciąż trochę zostało w środku przy moich oczach i z tyłu głowy, ale na start było dobrze.
Unosząc włókno do góry, zastanawiałem się, na co właściwie patrzę. Wyglądało jak komórki nerwowe, żylaste, składające się z malutkich włókien. Dokładnie to powiedziała niewidoma dziewczyna, kiedy tu trafiła. Powiedziała, że nie będzie rozmawiała z nikim, kto ma w skroniach włókna nerwowe. Ale ona była tu od lat. Zrobiłem to samo z drugą skronią. Ból w głowie nie zniknął całkowicie, ale poczułem wielką ulgę. Czy to to? Byłem wolny? I czym to w ogóle jest? Pasożyt? Infekcja? Te włókna same w sobie nie mogły mnie kontrolować. Po prostu nie było w nich wystarczająco dużo tkanki, by działać na mózg. Poza tym wyglądały, jakby pochodziły z nerwów ocznych. Czy miały oszukiwać zmysły? To miało chory sens. Włókna połączone z moimi oczami i uszami i prawdopodobnie z mózgiem. Mogły całkowicie zmienić mój odbiór świata zewnętrznego, może nawet moje wspomnienia. Dziewczyna powiedziała, że nie powinnam być zdolna do zadawania tamtego pytania. Jak dużą kontrolę miały te włókna? I w jaki sposób byłem zdolny odkryć je i pozbyć się ich? Będę szczery, byłem bliski załamania się i wybuchnięcia płaczem. Być może tak by się stało, gdybym nie pomyślał, że włókna mogą odbierać sygnały z innego miejsca. Od wroga. Po wytarciu krwi przeszedłem się po korytarzach. Mabel uśmiechnęła się do mnie. Zauważyłem wypukłość na jej skroni. Była zainfekowana. Szłem dalej. Obserwowałem. Wszyscy byli zainfekowani. Wróciłem na salę operacyjną, kiedy ból głowy zaczął narastać. Spojrzałem na lustro i zamarłem z przerażenia. Dosłownie widziałem, jak skóra na moich skroniach unosi się, a włókna zaczynają się regenerować. Pamiętam to dokładnie. Zaśmiałem się głośno i gorzko. Tego było za wiele. Co niby miałem zrobić w tej sytuacji? Przestałem się śmiać, kiedy moja wiedza medyczna podsunęła mi odpowiedź. Zdezynfekowałem ręce i rękawiczki. Przygotowałem się do czegoś, co prawdopodobnie było wariactwem. Obiecałem sobie, że nie posunę się za daleko. Ale jak byłem wtedy głupi. Przygotowałem kilka luster. Nie wziąłem nic przeciwbólowego, bo bałem się ryzykować. Moje zdolności chirurgiczne nie były powalające. Oddychając ciężko, przytknąłem narzędzia do oczu i otworzyłem je. Oko wysunęło się łatwiej niż tego oczekiwałem. Zaledwie kilka centymetrów wystarczyło, by nerwy oczne były napięte. Ogarnięty niemożliwym bólem i napięciem, podsunąłem skalpel i ostrożnie odciąłem obce włókna. 5 oddechów.
10, 20. Ostrożnie odcinałem nerwy przy oku. Bałem się, że zwariuję. Widziałem własne oko wyciągnięte z czaszki. Widziałem czerwone żyłki i nerwy, które były do niego podłączone. Walczyłem z paniką. Wyciągnąłem obce włókno przez oczodół. Wyszło dość łatwo. Skończyłem. Delikatnie chwyciłem oko w dwa palce i wepchnąłem je na swoje miejsce. 5 minut zajęło mi uspokojenie się, sprawdzenie wzroku i ogarnięcie paniki. Potem zająłem się drugim okiem. Kiedy skończyłem, ból głowy całkowicie zniknął. Włókna się nie zregenerowały. Leżałem na tej sali jeszcze przez godzinę, napawając się wolnością, myśląc, oddychając, uspokajając się. Skąd się wzięły te włókna? Czym były? Kto je stworzył? Oszustwo nie zadziałałoby przeciwko niewolnikom kościstej istoty. Oni nie znali celów swoich działań, ślepo wykonywali polecenia pod groźbą śmierci. Ale pacjenci też ich nie mieli. Dlaczego? Wtedy zdałem sobie sprawę, że powód mógł być taki sam jak dla społeczeństwa. Ograniczenie. Ludzie tutaj byli niebezpieczni, a ich szaleństwo jeszcze bardziej. Może wszystkie wyjaśnienia miały coś wspólnego. Świat był mroczny, populacja stawała się zbyt duża, sprowadziła do coraz gorszego szaleństwa. I może ta inna siła infekowała ludzi włóknami nerwowymi i używała oszustwa do jakiegoś celu. Kolejny krok był oczywisty. Nie chciałem, żeby obce nerwy były połączone z moim mózgiem, wypełniając go iluzjami i dziwacznymi pomysłami. Nie chciałem tych pomysłów w mojej głowie. Traciłem rozum. Byłem tego praktycznie pewien. Tabletki przeciwbólowe, wyczerpanie, obsesja. Pozwalałem szaleństwu pacjentów dobrać się do mnie. Wierzyłem w ich historię i wtedy byłem wolny. To dlatego byłem w stanie odkryć włókna w moich skroniach. To było ironiczne, naprawdę. Lekarz stający się pacjentem, pogrążający się w szaleństwie. Ale moje historie były w sieci. Jego historia, mężczyzny, który wydłubał sobie oczy też. Jakim cudem było to możliwe? Czy to było to samo wyobrażenie, które utrzymywało pacjentów niekontrolowanych? Czy może sama idea w istocie była siecią kontroli? To coś nie mogło zidentyfikować idei, nie mogło się do nich odnieść bez zrozumienia ich i zostania zainfekowanym.
Często się śmiałem, sam w tamtym pokoju, kiedy części układanki zaczęły tworzyć sensowny obraz. Nie ma obrony przed ideą. Wróciłem na korytarz jako nowa osoba. Byłem wolny i wróg nie mógł nic na to poradzić. Nie mógł mnie kontrolować, nie mógł o mnie myśleć. Nie istnieje dla nikogo, ponieważ uznanie mojej egzystencji byłoby myśleniem o mnie i zrozumieniem mnie. A potem zostanie zainfekowanym. Miałem czarne i dziwaczne wyobrażenie, że włókna nerwowe prawdopodobnie zostawiłyby mnie w spokoju całkiem niedługo i pozwoliłyby mi zatopić się w szaleństwie. Coś ty sobie zrobił! Krzyknął ordynator, kiedy mnie dostrzegł na korytarzu. Słyszałem, jak nerwowo woła ochronę. Zacząłem biec. Zamek bocznego wejścia został naprawiony. Cholera! Użyłem swoich kluczy, otwierając każde drzwi po drodze, uwalniając pacjentów jako odwrócenie uwagi. Słyszałem ochroniarzy krzyczących i zbierających się gdzieś blisko. Wpadłem na pewien pomysł, kiedy mijałem pokój kontrolny. To było łatwiejsze niż myślałem. Przeciąłem kable, żeby zgasły światła. Kiedy wróciłem na korytarz, czując się dziwnie swobodnie w ciemności, jedynym dźwiękiem, jaki słyszałem, było uderzanie deszczu o szyby i nieregularne grzmoty. Dziwne, wyobrażałem sobie to, ale nie, poprzedniej nocy... Nie, tym razem padał deszcz. Po drodze zabrałem swojego laptopa. Włożyłem do torby, którą przewiesiłem przez ramię i zrzuciłem z siebie kitel. Do torby wrzuciłem też tyle batoników z maszyny, ile się zmieściło, obiecując sobie, że zapłacę później za zniszczone szyby. Krzyki wypełniły ciemność. Słyszałem, jak personel nawołuje i próbuje siebie odnaleźć wzajemnie. Słyszałem jęki pacjentów i ktoś krzyczał z bólu. Uśmiechnąłem się do siebie. Pacjenci świetnie odwracali ode mnie uwagę. Podszedłem do górnych drzwi. Nie rób tego, usłyszałem swojego mentora. Śledziłem twoje zachowanie najlepiej, jak potrafiłem. Ten pacjent na końcu odległego skrzydła szpitala. Trzymamy go tutaj z daleka od innych nie bez powodu. Pamiętasz, co ci powiedziałem? Spojrzałem na niego, gotowy by wyjść, ale też ciekawy, co powie dalej. Jego psychoza zainfekowała ciebie, kontynuował. I wiem, że z własnego wyboru wierzysz w to szaleństwo. Wybierz zostanie tutaj, bycie częścią personelu i prawdziwego życia. Odwróciłem się, by wyjść. Co jest dla ciebie za tymi drzwiami? Zapytał mentor głośno. Co zrobisz? Uciekniesz? Schowasz się do społeczeństwa? Będziesz krzywdzić ludzi z jakichś powodów, w które uwierzyłeś? Jego rozumowanie miało sens. Perfekcyjny sens. Zawahałem się. Czy naprawdę zwariowałem? Co jeśli faktycznie zaakceptowałem inną rzeczywistość? Jeśli nawet coś próbowało mnie kontrolować, moje życie było w porządku, prawda?
To był moment. Poczułem to. Za drzwiami naprawdę byłem szalony. Przynajmniej w porównaniu do tego, co społeczeństwo uważało za prawdziwe. Tutaj byłem jednym z nich, członkiem personelu, akceptowanym i normalnym. To miało za dużo sensu. To było zbyt idealne. To ty! Zdałem sobie sprawę, prawie wykrzyknąłem te słowa. Mentor oświetlony czerwonym światłem pokręcił głową zdezorientowany. Nie oczekiwałem, że mój wróg wyda się tylko dlatego, że zrozumiałem, że mówi do mnie przez mojego mentora. Nie, reakcja jego była idealnie prawdziwa. Zabrzmiał grzmot, a ja wyszedłem na deszcz i biegłem co sił. Życie będzie teraz o wiele trudniejsze. Jestem tego pewny. Wyszedłem poza konstrukcję społecznej rzeczywistości, ale nie może mnie już kontrolować. Nie może o mnie myśleć bez ryzyka. Jestem wolny. Mogę iść przez życie niezauważalny i ignorowany. Myślę nad zmianą imienia, znalezieniem pracy i założeniem maski normalności. Bo to musi mnie ignorować. Będę musiał oszukiwać jedynie zwykłych ludzi. To nie może powstrzymać moich idei, które wysłałem w świat jak wirus. Wszyscy jesteśmy oszukiwani. Każdy z nas. Zobaczyłem prawdziwą naturę świata, kiedy przestało padać. Zrozumiałem, co się naprawdę przydarzyło. Byłem na wzgórzu za miastem, kiedy chmury ustąpiły miejsca niebieskiemu niebu, a słońce przyniosło mi ulgę. Wstałem i spojrzałem na miasto w oddali. Włókna wisiały wysoko, pomiędzy budynkami, lampami i drzewami. Grube, ropne włókna. Nerwowe włókna. Zainfekowały prawie wszystko. Otoczyły cywilizację jak bluszcz. Zrozumiałem wtedy. To coś, to zakażenie, rozciągające się po świecie. Nerwy, neurony, mózg, połączenia, oszustwa. Podobna sieć do internetu. Mogła zacząć się od pojedynczej idei albo manipulacji gdzieś w rzeczywistości i rozciągnęła się stamtąd. A teraz stała się masowym pasożytem ludzkości. Czułem ten wpływ na mnie jeszcze niedawno, ale teraz, kiedy już go nie było, zrozumiałem, czego chciało. Więcej. Więcej ludzi, więcej mózgów, więcej stresu, więcej konsumpcji. To kocha kofeinę, uwielbia wszystkie stymulanty, ale najbardziej kofeinę. Chcę, żebyś pił więcej kofeiny. Chcę, żebyś jadł więcej. Chcę, żebyś konsumował i rozmnażał się, kiedy to prowadzi ludzką rasę do mrocznego celu. Jakkolwiek twoje ciało, jakkolwiek twoja depresja, bieda, bezradność, albo niewolnictwo finansowe i ogromny dług, albo pragnienie bliskości.
Albo, jak było ze mną, chęć wiary, że cierpienie nie jest normalną i fundamentalną naturą życia. Jakikolwiek jest twój stres, twoja słabość doprowadzi do zwiększenia populacji i popchnie nas poza nasze granice woli i zrozumienia. Dlatego wszyscy jesteśmy marionetkami. Ale dzisiaj jest pierwszy dzień oporu. Piszę do was z kawiarenki, uśmiechając się do przechodniów za szybą. Wróg nie może mną sterować, a każdy inny jest pochłonięty swoim własnym życiem i walką z rosnącym napięciem. Wszyscy są zbyt zestresowani, żeby zauważyć kogoś takiego jak ja, kogoś szalonego w porównaniu do norm społecznych, siedzącego pośród nich. Po tym, co napiszę, zniknę stąd i nikt mnie nie znajdzie. Nie martw się, to teraz moja praca. Zabrałem ze szpitala skalpel i inne narzędzia. Znajdę cię i uwolnię każdego po drodze. Jedne parę oczu naraz. Przy okazji dziękuję wszystkim, którzy subskrybowali mój kanał, a jest już was ponad 300. Dziękuję wam za wszystkie miłe komentarze, łapki w górę. Naprawdę motywujecie mnie tym do dalszej pracy. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia.